Piotrze, podobno jak się pojawia dziecko, to świat wywraca się do góry nogami. Jak to było u ciebie?
No to prawda, świat zupełnie się wywraca do góry nogami. Człowiek troszeczkę bardziej zaczyna się bać o różne sprawy, ponieważ jest już wtedy odpowiedzialny za tę małą istotkę. Już nie żyje sam dla siebie. To się wszystko wtedy zmienia. Kiedyś mi mój znakomity kolega Tomek Sapryk powiedział: zobaczysz, jak będziesz miał pierwsze dziecko, już nie opuści cię lęk, lęk przed przyszłością, przed tym, żeby zabezpieczyć temu dziecku byt, dobre warunki, żeby to wszystko było zawsze w porządku i poukładane, co w naszym zawodzie nie jest takie proste. I rzeczywiście prawda to była. Sam poczułem, że coś takiego się wtedy dzieje.
Przede wszystkim zmieniają się priorytety. Ta mała istota jest najważniejsza na świecie. Rodzina staje się najważniejsza na świecie, chociaż zawsze była ważna, ale wiadomo, że praca, jakaś kariera yy, prowadzą nas taką, a nie inną drogą. Natomiast jak się pojawia, jak pojawia się dziecko, to wszystko hamuje i jakby ten dom, y, to dzieciątko, yy, to największe szczęście.
Stało się tak piękne, tak pełne i tak fajne, że chociaż wcześniej nie miałam wcale jakiegoś niefajnego życia, że nawet nie wyobrażałam sobie, że może być tak, tak fajnie.